Witam serdecznie, mówi dla Was Kulig Michał. W dzisiejszym wideoporadniku pokażę Wam, co zrobić, jeżeli chcecie stworzyć swoją pierwszą ładną animację, a nie potraficie ładnie rysować. Do tego celu posłuży nam dzisiaj Adobe Flash Professional CS5. Dla początkujących przy kreowaniu nowej sceny wystarczy ActionScript 2.0. Wersja 3.0 może być przydatna przy kreowaniu rozbudowanych serwisów internetowych na przykład, ponieważ Flash nie służy tylko do tworzenia animacji. Przed sobą widzimy teraz białe pole, będące naszym obszarem roboczym. Z boku widzimy, że rozmiar size tego pola wynosi 550 razy 400 pikseli. Oczywiście rozmiar możemy edytować i zmienić w tym miejscu. Ja jednak w tym wideo nie mam zamiaru tego robić, ale pokazać Wam, jak przerysować dowolną postać. Z górnego menu wybierz teraz File, Import, Import to Stage. A teraz dowolny plik graficzny z postacią, którą chcesz przerysować. A następnie kliknij Otwórz. To spowodowało, że na naszym obszarze roboczym pojawiła się postać, którą chcemy przerysować, a na linii czasu pojawiła się czarna kropeczka, która symbolizuje wypełnienie naszej pierwszej klatki animacji. Aby było łatwiej przerysować naszą postać, należy wybrać z klawiatury skrót Ctrl plus. To spowodowało, że nasz obszar roboczy się po prostu przybliżył, nie zwiększył, a przybliżył. Teraz musimy tylko dodać jeszcze jedną warstwę naszej animacji. W tym celu musimy kliknąć Layer prawym przyciskiem myszy i z opcji, które się pojawią, wybrać Insert Layer. To spowodowało, że nad warstwą Layer 1 pojawiła się warstwa o nazwie Layer 2. Warstwa Layer 2 to warstwa, po której będziemy za chwilę rysować. Dobrze, najedźmy lewym przyciskiem myszy na warstwę numer 2, czyli warstwę górną, i z podręcznego menu, podobnego jak w Paincie, może troszeczkę bardziej rozbudowanego, wybierzmy sobie narzędzie pędzla, tak zwany brush tool. Dobrze. I teraz, jak widzimy, mamy wybrany pędzelek, tylko wydaje mi się, że ma on za mały rozmiar. Dlatego przedostatnie narzędzie na dole pozwala nam zwiększyć rozmiary naszych pędzli. Wezmę sobie największy rozmiar. Dobrze? O. I teraz jak widać mam duży pędzelek. Teraz użyję jeszcze raz skrótu Ctrl+.
żeby było mi łatwiej przerysowywać. No i zabieram się do roboty. Powiedzmy, że będę rysował od tego miejsca. Momencik, troszkę za duży jest ten pędzel, więc właśnie tutaj na samym dole możemy zmieniać jeszcze kształty pędzli, ale jeżeli chodzi o przerysowywanie, najlepiej robić to właśnie pędzlem okrągłym, przynajmniej mi jest łatwiej. Dobrze, aby zacząć rysować, należy kliknąć lewy przycisk myszy i po prostu trzymać, trzymać i jechać pędzelkiem dookoła. I tak jeszcze troszeczkę za gruby jest ten pędzel. Aha, jeżeli puściłem, to się nic nie stało, tylko należy pamiętać, żeby nie łamać linii, to znaczy, żeby nie zostawiać pustych obszarów między jedną a drugą częścią. Po prostu chodzi o to, żeby nasza linia zawsze zamknęła się, ponieważ później, jeżeli nie będzie linia zamknięta, prawda, tak jak tutaj mamy rękę, to nie będziemy mogli wypełnić danej części obrazka. Dobrze, może ja nie będę przerysowywał teraz całej postaci. Kliknę Ctrl minus, aby pomniejszyć mój obszar roboczy. Teraz usunę mój obrazek, czyli zaznaczę go narzędziem strzałki. Kliknę Delete. O, i widzę, że mam przerysowaną rękę postaci, prawda? I teraz, aby wypełnić ją kolorem, wystarczy kliknąć narzędzie wiaderka. Tutaj mogę wybrać kolor do zmiany. Kolor skóry to jest bardziej taki brązowy może. W każdym razie pokazałem wam tą sztuczkę i to by było na tyle w dzisiejszym wideo tutorialu. Mam nadzieję, że ta porada się komuś przyda i zachęciła kogoś do zapoznania się z programem Macromedia Flash. Do zobaczenia. Aha, wracam jeszcze raz już na pustej scenie, ponieważ zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy, właściwie najważniejszej, mianowicie jak zapisać nasz projekt. W tym celu musimy kliknąć File. No i tutaj musimy kliknąć najlepiej na początku w Publish Settings, dlatego że możemy sobie ustawić, czy chcemy naszą scenę publikować w formacie Flash, HTML, czyli tak aby otworzyła ją przeglądarka internetowa. Jeżeli wszystko już nam pasuje, klikamy Publish. Pliki mi się wygenerowały i klikamy OK.
Pliki mogły się wygenerować nawet z pustą sceną, nie było żadnego problemu. Teraz dodatkowo klikamy jeszcze File i Save As. To pozwoli nam zapisać nasz projekt pod określoną nazwą w określonym miejscu. No i klikamy po prostu zapisz. To wszystko na dzisiaj i zapraszam serdecznie do oglądania kolejnych wideo poradników.